O Jezu, jak się źle czuję. Chyba się przeziębiłem. No chyba umrę. Muszę zażyć lekarstwo. A, już mi lepiej. Hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, tutaj Hantaa i mam dzisiaj dla was taką krótką, mam nadzieję krótką i mega pociętą formę vlogową. Właśnie kończy się wrzesień, ha ha ha, i tutaj kalendarz idealnie jest ustawiony, że widać, że wrzesień jest jeszcze. A więc chciałbym, żeby na koniec każdego miesiąca, ostatniego dnia każdego miesiąca robić wam filmik podsumowujący. Akurat w tym momencie jest ostatni dzień miesiąca, ale czasem nagram to może wcześniej, tak żeby na pewno ostatniego dnia miesiąca wam to wypuścić z podsumowaniem, co się działo przez ostatni miesiąc i jakie są plany na miesiąc następny. Jeżeli chodzi o gry, a jeżeli chodzi o inne różne wydarzenia, w których brałem udział albo co się wydarzyło w moim życiu. Więc na początek zaczniemy od Pokemonów. Tak, to są Pokemony. Tu jest, proszę bardzo, Vulpix, tu jest Miau, wiem, że są troszkę prześwietlone. Mam też Psyducka i tego to kolesia. Nie mam pojęcia, kto to jest, znaczy nie pamiętam, jak on się generalnie nazywa. W ogóle generalnie go nie znam, on jest chyba z jakiejś tam piątej serii. Jak widzieliście, to są Pokemony, które można było zdobywać w McDonaldzie. To jest niestety cała moja kolekcja, którą uzbierać mi się udało, czyli 4. No nie było to zbyt dużo, natomiast we wrześniu i jeszcze w sierpniu je zbierałem, tylko że kurczę, ta promocja zakończyła się bardzo na początku września, a miała do połowy września trwać. Jestem troszkę zniesmaczony tym, ale no niestety tak to wyszło. Zmuszony właśnie zostałem do tego, żeby powiedzieć, jak bardzo kocham swoją dziewczynę i kocham ją bardzo. Naprawdę bardzo. A robię to tylko dlatego, że ma dzisiaj urodziny. Nie no, w sumie to bym i tak to powiedział, ale tak, ma dzisiaj urodziny i 30 września to jest właśnie dzień jej urodzin. Oczywiście 18, jak co roku. Ona tutaj siedzi obok i będzie dopowiadać i śmiać się ze mnie. Okej, więc teraz szybkie podsumowanie tego, co udało się osiągnąć, jeżeli chodzi o gry, tak? Czyli gry zakończone w miesiącu wrześniu. Generalnie okazuje się, że niewiele się tego uzbierało, ale te filmiki będą bardzo dobrym podsumowaniem dla mnie samego. Ile udało mi się tak naprawdę zakończyć w czasie, powiedzmy, miesiąca zrobić, tak? Generalnie we wrześniu zakończyliśmy fabułę Mafii dwójki, zrobiliśmy też dodatek Joe's Adventures, jeszcze dwa dodatki, które właśnie w tym momencie nagrywam, tam jeden z nich tam Zdrada Jimmy'ego, później zostanie jeszcze nam Vendetta Jimmy'ego, więc to będą kontynuowane gry. No i poza tym udało się jeszcze zrobić w 5 odcinków i zakończyć dodatek pod tytułem Upadek Virgila, dodatek do Devil May Cry, czy Devil May Cry 5, jak zwał, tak zwał. Jak już wkroczyliśmy na gry, które ciągną się i ciągną, przykładem Mafia 2, dodatki w tym momencie ogrywamy. Homeworld, Desert of Kharak, to jest gra, którą już od dawna powiedzmy nagrywam i dużo, dużo się ciągnie. Obiecałem sobie, że będę po prostu co 3 dni wypuszczał wam jeden odcinek, no i niestety zatrzymało się po jakichś 5 czy 6 filmach zatrzymało się to. Obiecuję, że za chwilę do tego wrócę, natomiast jak mogliście gdzieś to usłyszeć na jakimś Facebooku, czy przeczytać na jakimś Facebooku, niestety dopadło mnie przeziębienie jesienne, no i załatwiłem się na parę dni, dlatego też nie było za specjalnie filmów, dopiero teraz jakoś wracają, no i jeszcze się pomału kuruję, ale myślę, że już będzie dobrze. Teraz jest weekend, kiedy mnie nie będzie i mam nadzieję od poniedziałku z powrotem przysiąść jakoś do Homeworlda i wrzucać wam te filmy, może już nie co 3 dni, a co 4, ale za to godzinne, a nie 40-minutowe, coś w tym rodzaju. Oczywiście kontynuujemy serię z Shadow Warriora, tu się właściwie nic nie zmienia, zaczęliśmy ją właściwie no trochę niby w połowie września, raczej pod koniec września będziemy kontynuować, tak żeby, mam nadzieję, wyrobić się przed premierą Shadow Warriora 2. No i z serii, które pojawiają się cały czas teraz na kanale, to oczywiście Heroesy trójeczka w HD Remastered version od Ubisoftu, która jest słaba, razem z Anią ogrywane na streamach, to oczywiście to są reuploady razem z kamerką i tak dalej, więc wiadomo, odcinki generują się raczej na streamach. Drugą rzeczą jest oczywiście Can't Drive This, z którego widzieliście dosłownie dwa odcinki, ale na pewno jakieś kolejne się pojawią. Gierka jest naprawdę bardzo przyjemna i myślę, że po prostu będziemy troszkę zawsze w nią grali na jakichś wspólnych streamach razem z Anią. No i coś, co wam się mega spodobało, czyli poradnik uśmiechu The Apple Escape. Słuchajcie, tutaj akurat sprawa jest taka, że nagraliśmy na jedno podejście chyba ze 3 odcinki, no i mieliśmy długą, długą przerwę. Mieliśmy kontynuować oczywiście, ale niestety ja się przeziębiłem. Nie jest to komfortowe nagrywanie z kamerką filmów, kiedy jest się przeziębionych i tutaj też się nie do końca w tym filmie dobrze i pewnie czuję, ale myślę, że jest ok. No i jeżeli chodzi o plany na miesiąc październik, czyli na miesiąc, który zaczyna się już jutro. Oczywiście Shadow Warrior 2 i Mafia 3. To były plany bardzo optymistyczne i bardzo światłe, jeżeli chodzi o październik, a w tym momencie nie wiem po prostu, czy wypalą. Przede wszystkim jeżeli chodzi o Mafię 3, nie mam skąd dostać tej gry i generalnie nie będę miał pieniędzy na to, żeby ją zakupić, więc niestety no muszę was przeprosić, ale raczej będzie seria premierowa z Mafii 3 anulowana. Oczywiście kiedyś na pewno Mafię 3 wam nagram, a póki co no po prostu zadowolę was dodatkami do Mafii 2, które jeszcze dalej trwają. W przypadku Shadow Warriora 2 mam pewien plan. Czy on wypali? Mam nadzieję, ale ogólnie chcemy Shadow Warriora 2 nagrać razem z T-Voltem w koopie i to jeszcze jak, to oczywiście zobaczycie przy premierze. Gra wychodzi gdzieś w połowie miesiąca dopiero, także jeszcze troszeczkę czasu mamy i dlatego chcę koksać Shadow Warriora 1, żeby skończyć przed premierą dwójki. Kolejno, jeżeli chodzi o jakieś plany, za bardzo większych nie mam teraz na październik, poza powiedzmy Shadow Warriorem 2 i Mafią 3, którą anulowałem niestety, chyba że magicznie dostanę kod, no to wtedy jak najbardziej Mafia 3 pojawi się na kanale, oczywiście kosztem nawet niekontynuowania dodatków z Mafii 2 albo wrócenia do nich później. Natomiast ostatnio dostałem też dwie inne gry. Jedna z nich to Kozacy Trójka, kolejny RTS, nawet nie jest RTS, czy to jest strategia, sam nie jestem pewien, ja nigdy w Kozaków nie grałem, aczkolwiek sama jakby koncepcja gry i same wiecie, odniesienia historyczne bardzo mi się podobają. Jest to gra, jeżeli się nie mylę, to ukraińskiego studia. Nie jestem pewien, kiedy jest premiera i w tym momencie chyba dostałem przedpremierowo kod do gry, natomiast gra jeszcze nie jest doszlifowana, albo gra już miała premierę, ale nie jest jeszcze doszlifowana w 100% i najbardziej jakby komplementarną wersją jest wersja angielska, więc przypuszczam, że w najbliższym czasie, może w przyszłym tygodniu, postaram się na przykład w poniedziałek siąść i nagrać wam coś z tych Kozaków Trójeczki. Zobaczymy, jak to działa w wersji angielskiej, zobaczymy, czy wersja polska jest i jak ona działa. Coś spróbujemy w tym temacie wykminić. Następną grą, do której dostałem kod, jest gra Beholder, gdzie Z tego, co czytałem, zostajemy takim, wiecie, gościem antysystemowym, który robi coś przeciwko systemowi, przeciwko propagandzie i przeciwko reżimowi ogólnie, który w kraju funkcjonuje, ale nie wiem, czy tą grę nie zostawimy sobie jeszcze na streamie. To się jeszcze wszystko okaże, ja sobie sam najpierw ją troszeczkę obczaję i wtedy zobaczymy. A teraz na szybko obczajcie, co działo się w tego miesięcznym, czyli wrześniowym Pixelboxie. Pikachu! Proszę bardzo, jaka śliczna moja nóżka. Stylizowane na Pokebola, trzy gwiazdki w środku. Sama figurka wygląda w ten sposób. Kolejną rzeczą, którą chciałbym w tych krótkich filmikach umieścić, to to, co w tym momencie, w jaką starą grę w tym momencie gram i jaką w tym momencie książkę czytam. Chciałbym, żeby to był taki nieodzowny element mojego życia. Jedna stara gra, taka, którą sobie, wiecie, albo przypominam, bo grałem w nią kiedyś, albo widziałem, jak jakiś starszy kuzyn, albo jakiś kolega w nią grał, albo widziałem jakiegoś kolegi, albo sam w nią grałem, ale nigdy nie skończyłem. Chciałem właśnie takie gry kończyć i w tym momencie jest to Duke Nukem 3D i jeżeli już sobie go tam skończę, to jakby dam wam znać i tak dalej. Oczywiście filmik z Duke'a Nukema widzieliście już na kanale i zawsze będzie to jeden filmik z jednej konkretnej gry. Myślę, że pod Duke Nukemu będzie to Shadow Warrior, ten oryginalny właśnie, żeby iść troszeczkę i w koncepcji Shadow Warriora, i troszeczkę w koncepcji Duke'a, bo oczywiście jest to gra tego samego twórcy. A jeżeli chodzi o książki, no to niestety ostatnio bardzo mało czasu miałem na czytanie książek i jakoś tak nie miałem bardzo też ochoty do wracania, natomiast jestem tutaj, akurat leży pod tymi papierami tutaj, o właśnie ta książka, na samym dole Za horyzont Andrieja Diatłowa, jest to oczywiście część uniwersum Metra 2033 i vlogi książkowe też wrócą, mam nadzieję już niedługo. No ta książka też się na pewno w nich kiedyś pojawi. W dalszej części chciałbym powiedzieć o grach, które kiedyś grałem, ale projekty zostały jakby wstrzymane, w sensie ja wstrzymałem projekt nagrywania danej gry. Jest to, słuchajcie, ja mam tutaj wymienione, więc ja sobie szybko przeczytam. Cryostasis, In Verbis Virtus, Betrayer, Alan Wake, Tales from Borderlands, The Evil Within. To jest 6 gier, które zaczynaliśmy na streamach i myślę, że będziemy część z nich kontynuować na streamach, jakby na przykład Betrayer czy Cryostasis, natomiast resztę możemy przerzucić tylko i wyłącznie na serii kanałowej. Ja kiedyś do tych gier wrócę, nie mówię, że w tym momencie, ale po prostu mam to na uwadze, ja sobie zapiszę te gry i na pewno do nich kiedyś wrócę i je skończę i mam nadzieję, że nie będzie to długo i w tym momencie powinienem tu też dopisać GTA 4, do którego kiedyś na pewno planuję wrócić, może zamiast Mafii Trójki, zobaczymy. Ponadto w przygotowaniu mam filmik do Dying Light The Following All Easter Eggs, czy jakoś tak, tak to pewnie nazwę. Chodzi oczywiście o easter eggi. W Dying Light'cie w podstawce zrobiłem taki filmik, film jest najpopularniejszy na moim kanale, ma chyba ponad 165 tysięcy wyświetleń, nie wszystkie nawet pochodzą z Polski, dlatego drugi filmik z Dying Light The Following też ze wszystkimi easter eggami chciałem zrobić, mam go w przygotowaniu, troszeczkę się do niego jeszcze nie zabrałem, ale zbieram po prostu materiały, między innymi też od Was dostałem materiały, za co bardzo Wam jestem wdzięczny, ale tak jak mówię, filmik jest w przygotowaniu, zaczynam nad nim myśleć i mam nadzieję zrobić go, tak wiecie, bardziej już składniowo wszystko ubrać i tak, żeby dało się do tego zrobić angielskie napisy. No i z pozostałych informacji nie dotyczących gier, ale dotyczących również kanału, jak i mojej osoby, w ostatni weekend, czyli tydzień temu byłem na konwencie Sabat Fest Fiction czy Fiction Fest, jakoś tak się to nazywało w Kielcach. No i mogę powiedzieć, że był to właściwie najgorszy konwent, na jakim byłem. Naprawdę, konwent był cholernie pusty, cholernie nic tam się nie działo i to nawet nie chodziło o ilość atrakcji, bo atrakcji naprawdę było przygotowanych sporo. Nie był to oczywiście zbyt duży konwent, a powiedzmy, że organizacyjnie był zrobiony fajnie, natomiast nie wiem, co zawiodło. Brak reklamy? Nie wiem, naprawdę była tam garstka osób. Ktoś gdzieś kiedyś tam szepnął, że ponoć przez cały trzydniowy konwent przewinęło się 1000 osób. Szczerze to wątpię, bo nie widziałem tam więcej niż 200 osób naraz. A to naprawdę nie była zbyt, zbyt duża impreza, więc jakby ciężko było nie dostrzec, wiecie, wszystkich. Także no, troszkę byłem zawiedziony. Natomiast z drugiej strony fajnie się bawiłem w towarzystwie mojej dziewczyny, znajomych oraz z tego też konwentu macie filmik na Huntownikach, gdzie razem z Voltarixem ćwiczymy sobie te takie ruchy mieczem. I naprawdę było kilka fajnych aspektów tego konwentu, przez które naprawdę bardzo miło mi się spędzało tam czas. Z drugiej zaś strony sam konwent, no niestety leżał. Kolejnym kamieniem milowym mojego życia jest skończenie pracy inżynierskiej i mogę wam powiedzieć, że praca inżynierska jest napisana, mam kontakt ze swoją promotorką w końcu, jestem już na dobrej drodze, żeby pracę inżynierską ukończyć i w październiku właśnie mam nadzieję się obronić, także taki mały hint dla was, że za chwilę, już chwila będzie inżynier Hunta. <laughs> No i przechodząc do informacji takich najważniejszych nawet w tym filmiku, Terra Oblitus. Mówiłem wam przy okazji ostatniego Terra Oblitus z niedokończonej mleczarni w Krakowie, że chciałbym właśnie, znaczy wysnułem cały po prostu gigantyczny plan. Ustalić jeden konkretny dzień tygodnia, kiedy to będę wypuszczał wam jeden film specjalny. Czy to będzie Terra Oblitus, czy to będzie nagranie z jakiejś imprezy, na której byłem. Między innymi właśnie ostatnio pojawiły się dwa odcinki Terra Oblitus, do których nie z tej strony, z tej strony wam wrzucam jakąś adnotację. Niedokończona mleczarnia, tutaj pojawi się szpital, Centrum Leczenia Dzieci i Młodzieży, w którym byliśmy z Anią i na samym dole pokażę wam relację z Game Onu. Te wszystkie filmy są już oczywiście na kanale, a linki też tutaj macie, żeby obczaić. Czyli mówię, Terra Oblitus, nagranie właśnie z jakiejś imprez, z sabatu nic nie nagrałem spokojnie, vlogi książkowe oraz jakieś tam pozostałe vlogi, oczywiście poza tym vlogiem, który widzicie. Ankieta została stworzona, była początkowo na streamie, następnie stworzyłem pod ostatnim Terra Oblitus, żebyście mogli tam też wyrazić swoje zdanie i oczywiście tą ankietę umieszczam wam też w linku w opisie do tego filmu. Oraz ta ankieta wyląduje też jeszcze na Facebooku, żeby po prostu każdy miał jakiś tam do niej dostęp i tam też możecie wyrazić jeszcze większość swojej opinii, nie tylko ustalić jeden dzień, ale możecie też wysłać jakąś prywatną wiadomość do mnie z jakimiś propozycjami i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście też możecie to pisać w komentarzach pod tym filmem. Tak więc tak, chciałbym bardziej zadbać o to, żeby wiecie, kanał był bardziej taki komplementarny, żebyście wiedzieli też, czego możecie się spodziewać, żebyście nie czekali miesiące na kolejne odcinki czegoś tam, czy tak jak mówię, ustalić jeden konkretny dzień. Inna sprawa, że jakiś czas temu, zupełnie przez przypadek, chciałem zobaczyć coś na Instagramie mojej dziewczyny.
Nie wiedziałem, że nie muszę się rejestrować do Instagrama, żeby zobaczyć te zdjęcia, bo da się przez jakieś tam inne stronki to zrobić. Nieważne. Ja się zarejestrowałem i nagle wszyscy, wow, Hantaa ma Instagrama. Nie, nie miałem, nic tam nie wrzucałem. Aż do ostatniego tygodnia, kiedy to byłem chory i stwierdziłem, przeglądnę se sklep w telefonie i patrzę, a tam jest coś takiego jak Instagram Beta. I w tym totalnym amoku popełniłem największy błąd w życiu i pobrałem Instagram wersję beta na Windows Phone'a i zacząłem tego używać. Boże, co ja robię ze swoim życiem. Ale hej, są tam zdjęcie świnki naszej Quentina, w sensie mojej Jani oraz zdjęcie mojego psa Saby, więc możecie tam wejść i polajkować, a może hej, kiedyś coś jeszcze tam wrzucę, zobaczymy. No i ostatnia rzecz, na koniec października oczywiście szykuje się Poznań Game Arena 2016, czyli popularne PGA. I oczywiście bardzo chciałbym w tym roku znowu się tam pojawić, bo właściwie od 2013 jeżdżę tam rok w rok i w tym roku też chciałbym na taki event zabrać Anię. Ania jest bardzo na ten pomysł zajawiona, ale jeszcze zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, bo na obecną chwilę też nie mam ani nic ustalone, ani nic wymyślone, nie mam żadnych wejściówki ogarniętej, żadnego noclegu, ani też za specjalnie funduszy, żeby tam pojechać. To wszystko tak naprawdę będzie wychodziło w praniu pod koniec października dopiero jest PGA, więc myślę, że dużo jeszcze może się zmienić w tej kwestii. Także mam nadzieję i myślę, że tam się jakoś pojawimy, ale jak nie, no to nie miejcie nam tego za złe. I w tym filmiku to już wszystko. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że był to naprawdę krótki, szybki, zwięzły filmik z dużą ilością cięć i bardzo dynamiczny. Teraz już kończę, trzymajcie się, do usłyszenia, zobaczenia. Bye bye. I ankieta jest w opisie i będzie na Facebooku. I obczajcie Instagrama. Bye!